Cześć! Dzisiaj spróbujemy oteksturować realistyczny obiekt, który pobierzemy z Quixel Bridge wewnątrz programu Quixel Mixer, ale w taki sposób, żeby kompletnie zmienić jego styl. Czyli pobierzemy realistyczny obiekt i przerobimy na taki bardziej stylizowany. No a przy okazji nauczymy się sporo nowych rzeczy w Quixel Mixer. No to zaczynamy. Po utworzeniu nowego projektu zobaczysz coś takiego. Żeby wczytać jakiś obiekt z biblioteki Megascans, będziemy musieli wejść tutaj w Type i zmienić Plane na trzy D Asset. Teraz wyświetliły się wszystkie obiekty, które aktualnie mamy pobrane na dysku. Domyślnie ja mam dwa pobrane. Kamień i taki słupek. Jeżeli chcesz ich znaleźć więcej, to zaloguj się na swoje konto Epic Games, wejdź tutaj w zakładkę Online i pobierz sobie jakiś dowolny model. My tym razem zaczniemy się bawić tym domyślnym modelem, którego tutaj mamy. Więc klikam na ten kamień i przechodzimy tutaj do miksera. Już się wczytał. No i jeżeli nie widziałeś jeszcze wstępu do miksera, to takie szybkie przypomnienie. Trzymając klawisz Alt i przeciągając lewym przyciskiem myszy możemy obracać. Kręcąc kółkiem myszy oddalamy i przybliżamy. A jeżeli wciśniesz kulkę w myszce, to jesteśmy w stanie przemieszczać się po tym widoku. No i to w sumie tyle z samej nawigacji. Teraz może przejdźmy do teksturowania. Gdy wejdziemy w zakładkę Layers, będziemy mogli dodawać nowe warstwy tymi przyciskami tutaj. Więc dodajmy nowe Solid Layer. Zazwyczaj każde teksturowanie zaczyna się od nowej Solid Layer. Teraz wszystko, czyli cały obiekt, jaki tutaj mamy, dostał jeden kolor. Kolor tego Solid jeden, bo to jest warstwa, którą wylaliśmy na całość. Tutaj z prawej strony mamy coś takiego jak albedo. Albedo to jest główny kolor, który właśnie nakładamy. Jeżeli tutaj zmienimy na czerwony, to tutaj też się zmieni na czerwony i jednocześnie tu się zmieni na czerwony. Możemy ustawić teraz, jaki tam chcemy. Zakładamy, że to jest skała, tak? Więc ustawimy jakiś taki szary. Skały zazwyczaj są szare. Niech będzie coś takiego, a jak jeszcze wejdziesz w roughness, to tutaj możesz kontrolować, jak bardzo słońce będzie się odbijało od tej powierzchni. Gdy przybliżymy sobie w ten sposób, to zobaczymy, że jak zlecimy w dół, to skała robi się bardzo mokra. A jeżeli w górę, to robi się sucha. Jeżeli nie widzisz tutaj żadnego efektu, to gdy przytrzymasz Shift i będziesz przeciągał prawym przyciskiem myszy, to możesz zmieniać pozycję, z której pada światło. W ten sposób. Przybliżmy i ustawmy bardziej taki chropowaty, żeby aż tak się nie odbijało jednak to słońce. Mamy coś takiego? No to zacznijmy zabawę. Celujemy w bardziej takie stylizowane klimaty. A stylizowane zazwyczaj mają dosyć mało takich malutkich detali. Gdy na przykład przybliżymy sobie tutaj, to zobaczysz, że tutaj jest bardzo dużo minimalnych szczegółów, które będą wpływały na wygląd naszego obiektu. Tym zazwyczaj rozróżniamy, który obiekt jest realistyczny, a który stylizowany. Ogólnie w realistycznych to jest bardzo dobre, ale w tym przypadku celujemy w stylizowany, dlatego chcielibyśmy się tego pozbyć. Przynajmniej trochę.
Z prawej strony mamy kilka opcji. Teraz dla nas najciekawszą będzie Wrap to Underlying. Jeżeli to zmniejszę, to obiekt stanie się bardziej gładki. To jest przesada w drugą stronę, bo to jest zbyt gładki obiekt, ale możemy ustawić na przykład coś takiego. Tutaj jest bardzo realistyczny, a ten jest taki bardziej miękki. Na razie trzymajmy się tego. I to będzie nasza główna warstwa. Teraz dodajmy kolejną. Jest nowa warstwa, tylko że znowu wylała się na całość. A ja bym chciał, żeby tym razem ta warstwa podkreślała tylko krawędzie tego obiektu. Czyli musimy w jakiś sposób wykryć, gdzie mamy ostre krawędzie i wtedy tam dodać ten materiał. No i tutaj z pomocą przychodzą maski. Kliknij sobie tutaj w maskę na samym dole i pojawi się coś takiego. Tutaj możemy dodać nowe maski albo nowe modyfikatory tych masek. Aktualnie nas interesują maski, bo jeszcze nie mamy co modyfikować. I tutaj wejdź w Curvature. Curvature właśnie wykrywa krawędzie. Jeżeli będziesz przesuwał tym suwakiem levels, to zobaczysz, że ten biały kolor idzie tylko w stronę krawędzi. Ten suwak, którym teraz jeżdżę, to jest tak jakby kontrast. Możemy zmniejszyć z tej strony, zmniejszyć z tej strony i jeszcze zmniejszyć z tej strony. I może trochę jeszcze na prawo tym przejechać. I w ten sposób dostaliśmy same krawędzie tego obiektu. Tutaj i tutaj, tak jak widzisz, mamy te ostrzejsze krawędzie. Tak patrzę, że może powinniśmy jeszcze zmniejszyć jasność tego kamienia, niech będzie coś takiego. I teraz jak mamy tą dodatkową warstwę białego, to na to wszystko, jeżeli klikniemy na maskę, z prawej strony wyświetlą się maski, a jeżeli klikniemy na biały kolor, to będziemy mogli dopasowywać główny materiał, czyli na przykład właśnie kolor tego. Ustawię to na maksymalnie biały i tutaj, gdzie jest opacity, zmniejszę jego widoczność. I lekko zwiększę tutaj, o. I teraz mamy podkreślone tylko i wyłącznie krawędzie w tym modelu. No to jak mamy podkreślone krawędzie, to może powinniśmy pójść też w drugą stronę, czyli przyciemnić wgłębienia. Popatrzmy sobie tutaj na wgłębienia jakieś i dodajmy nową warstwę oczywiście. Tym razem ustawię jakiś bardzo czerwony kolor, żebyśmy widzieli po prostu, gdzie idzie ten kolor i znowu dodam maskę. Tutaj wejdę w nową maskę i jeszcze raz wybiorę Curvature. Tylko tym razem nie będziemy używać default Curvature, tylko Cavities Only, czyli właśnie tylko wgłębienia. Teraz widzisz, gdzie pojawiają się tylko wgłębienia. W tych miejscach pojawi się nasz ciemniejszy kolor. No to ustawmy ten ciemniejszy kolor. Kliknę na czerwoną kulkę i włączę tutaj czarny kolor. Teraz gdy wyłączę i włączę, widzisz, jaki to jest efekt? Tak jakbyśmy dodali ambient occlusion w Blenderze, dodaję takiego trójwymiaru. Zazwyczaj jak słońce świeci z góry na jakąś skałę, to ta skała jest lekko jaśniejsza z góry niż na dole. Spróbujmy to odwzorować. Dodaję nową maskę. Tutaj teraz znowu ustawię jakiś czerwony kolor, żeby było wiadomo, nad czym aktualnie pracujemy.
I wchodzimy w nową maskę. Tylko tym razem nie dodaję już curvature, bo nie chcemy już wykrywać krawędzi, tylko sprawdzić, które ściany są zwrócone do góry i te ściany rozjaśnić, tak jakby tam właśnie świeciło słońce na nie. Właśnie po to został stworzony normal. Teraz dostajemy z lewej strony wszystko, a my chcemy, żeby to słońce padało z góry. Gdy będziemy kręcić tym widgetem, to możemy obkręcić to dookoła trzysta sześćdziesiąt. A jeżeli chcemy z góry, to trzeba kliknąć tą drugą kropkę i przeciągnąć do środka. Teraz słońce świeci od góry. No, aktualnie to jest czerwone, no ale wyobraź sobie, że to jest słońce, albo jakby się śnieg osadzał, cokolwiek co leci z góry na dół. I właśnie osadza się teraz na tych kamieniach tutaj. Dodatkowo tutaj oczywiście możemy zmieniać kontrast, jak nam się podoba. Ustawmy może coś takiego. I teraz wracamy do koloru, czyli klikam na tą kulkę i w albedo zmienię to na biały kolor. No i jest zdecydowanie za jasno. Dlatego wejdę w opacity, zmniejszę trochę i jeszcze jednak będzie trzeba dopasować ten kontrast, bo to jest przesada. O, coś takiego na przykład. Tutaj na samej górze, teraz to może wyłączę i włączę. Dalej jest za mocny ten efekt. Zmniejszę jeszcze opacity. O, i teraz na samej górze jest jaśniej, a niżej jest ciemniej. O to właśnie chodziło. Jeszcze możemy zrobić gradient, który będzie szedł od dołu do góry i przyciemniał tą dolną część. Czyli zgadłeś. Nowa warstwa. Zmieniam na jakiś kolor. Maska i w masce wybieram tym razem Position Gradient. To będzie właśnie coś takiego, że idzie albo od góry, albo od dołu. Jeżeli obrócę to w bok, to będzie szło od boku, ale Position Gradient różni się od Normal tym, że nie patrzy na geometrię. Zupełnie nie ma to dla niego znaczenia, po prostu robi gradient stąd dotąd, niezależnie jaka geometria jest tutaj. Tylko że lecimy z góry na dół, a my chcemy odwrotnie, dlatego tutaj kliknij Invert i będziemy lecieli z dołu do góry. Wejdźmy w kolor i ustawmy na kolor czarny. Teraz mamy przyciemnienie od dołu. Może będziemy musieli jeszcze zwiększyć ten kontrast tutaj, żeby to nie było aż takie mocne. O, mniej więcej dotąd dochodzi ten gradient. Wyłączę i włączę. Super. To może dodajmy jeszcze jakąś trawkę tutaj, żeby chociaż było zielono. Nowa warstwa. Ustawię kolor zielony, niech będzie na razie taki, później to dopasujemy. Dodaję nową maskę i znowu Position Gradient. Teraz tutaj znowu zrobię invert i przeciągnę ten suwak w lewo, żeby wyizolować tylko to, co znajduje się na samym dole. Jeszcze troszkę. Tym podlecę do góry i teraz jeszcze tym w lewo. Coś w tym stylu. No i teraz możemy tutaj zwyczajnie dopasować kolor, jaki ma mieć ta trawka.
I tym sposobem stworzyliśmy taki oto stylizowany obiekt, korzystając z realistycznych obiektów dostępnych w Quixel Megascans. I było to całkiem proste, co nie? Wystarczyło w sumie tylko tyle warstw. Jeżeli przelecimy od początku, tak wyglądał główny obiekt, ten realistyczny, od którego zaczynaliśmy. Później dodaliśmy tą główną warstwę, która stworzyła taki efekt jakby plasteliny i usunęła wszystkie, i usunęła wszystkie detale. Później wyizolowaliśmy same krawędzie, później przyciemniliśmy wgłębienia, następnie dodaliśmy światło z góry, o tak. Dalej dodaliśmy gradient z dołu, ciemny, i do tego trawę. Możemy teraz wyłączać i włączać te poszczególne warstwy, żeby sprawdzić, jaki to ma efekt, gdy już wszystko jest wrzucone. I teraz z tak zrobionym asetem możesz sobie spokojnie wejść w zakładkę Eksport, wybrać tekstury, które Ciebie interesują i wyeksportować do Blendera, do Unity, do Unreal Engine, zrobić z tym grę, wizualizację, cokolwiek sobie chcesz. Ale chodzi o to, że pobierając dowolne asety z tego Quixel Megascans, możesz kompletnie zmienić ich wygląd w ciągu no dosłownie dziesięciu minut, czy nawet pięciu, dodając kilka warstw jedna na drugą. Czyli nie ma to znaczenia, że tam są realistyczne asety. Z tymi asetami możemy osiągnąć dowolny efekt, jaki tylko chcemy. Wystarczy po prostu umiejętnie poukładać te warstwy jedna na drugiej i proszę bardzo.